Cześć, dwieście siedemdziesiąty dziewiąty odcinek Futsalu w Krakowie i zanim przejdziemy do omówienia piątej kolejki Dywizji A, chciałbym Was serdecznie zaprosić na turniej eliminacyjny Halowego Pucharu Polski, który organizuje właśnie Nowohucka Amatorska Liga Futsalu, który odbędzie się szesnastego listopada na naszej hali na osiedlu handlowym. Będziemy grać na dwóch sektorach, tak jak normalnie gramy ligę. Wpisowe trzysta dwadzieścia złotych, każda drużyna rozegra przynajmniej trzy mecze grupowe, które będą trwały po piętnaście minut. Przewidywana liczba drużyn, ciężko w tym momencie jest mi to powiedzieć, ale no, chciałbym, żeby nie było tych drużyn więcej niż szesnaście. Jeżeli chodzi o zapisy, to tutaj to, co jest najbardziej istotne, to potwierdzeniem zapisu jest uiszczenie, przelanie wpisowego na konto ligi, a co jest jeszcze bardzo ważne, to jest to, że dwie najlepsze drużyny tego turnieju awansują do turnieju finałowego, który wyłoni reprezentanta naszego województwa w Pucharze Polski na szczeblu centralnym. Zobaczymy, czy po raz pierwszy w historii będzie to ktoś z Nalfu. A teraz przejdźmy do meczy piątej kolejki. Rozpoczynamy od niesamowicie ciekawego spotkania Złotych Chłopaków z Iglomenem i Rodzinnymi Restauracjami. Złote Chłopaki srogo się postawiły rywalowi, choć początek był mało obiecujący dla Beniaminka. Skotarczyk wrzucił piłkę do ścieżki, który pięknie przedryblował rywali i otworzył wynik spotkania w piątej minucie, ale potem mieliśmy znakomite przywitanie się z Ligą Chromca, który dostaje piłkę od Konarskiego, a potem z ostrego kąta przy niewielkiej pomocy Kaspra Półtoraka wprowadza piłkę do siatki i mamy remis. W minucie dziewiątej Złote Chłopaki po raz pierwszy w tym meczu wychodzą na prowadzenie. Piękna indywidualna akcja Chromca i było dwa do jednego. A gracze Złotych mogli po chwili prowadzić jeszcze wyżej, bowiem przed szansą na bramkę stanął Kliś, ale jego uderzenie przeszło nad poprzeczką. W czternastej minucie mamy wyrównanie. Pięknie rozegrał piłkę z ścieżką Tomasz Bieda. Bardzo powtarzalny schemat notabene. Dziwi mnie to, że nikt tego jeszcze nie zauważył. I Tomek Bieda z pierwszą bramką, a w odpowiedzi druga sytuacja Klisia, ale tym razem piłka trafiła tylko i wyłącznie w słupek. Złote Chłopaki cały czas miały inicjatywę i kontrowały rywala. Tutaj kolejna akcja Konarskiego, ale bez efektu bramkowego, a pierwsza połowa kończy się drugą bramką Biedy i znowu dokładnie ten sam schemat. Bieda, tym razem do Śliskiego, piękna zwrotka po ścianie i jest trzy do dwóch. Takim wynikiem kończy się pierwsza połowa. No, a w drugiej połowie z furią rzucają się do ataku Złote Chłopaki. Konarski podaje do Klisia i mamy remis. Potem mamy naprawdę odpięcie wrotek przez obydwie drużyny. Znakomita kontra. Lewą stroną rusza Chroniec, Chromiec, podanie do Króla i piłka trafia chyba w słupek. A w odpowiedzi mamy z kolei akcję Śliskiego, który tutaj jeszcze próbował rozgrywać klepę, ale ostatecznie do piłki nie doszedł. W minucie dwudziestej siódmej mamy kolejną kontrę Złotych i Mierzejewski tym sprytnym, plasowanym strzałem daje drugie prowadzenie dla Złotych Chłopaków, które utrzymuje się raptem minutę, ponieważ po raz kolejny mamy zagranie na ścianę i Bieda strzela swoją najpiękniejszą bramkę w tym meczu. No naprawdę było tutaj bardzo mało miejsca, było bardzo ciasno, ale Tomek zmieścił tą piłkę pod ladę i był remis, a potem naprawdę mamy akcję za akcję. Tutaj uderzał Stanula, poprawka Biedy i błyskawiczna odpowiedź wet za wet. Artur Król dostaje piłkę od Chromca, ale uderzenie minimalnie niecelne. W odpowiedzi uaktywnia się król strzelców poprzedniego sezonu, czyli Kacper Półtorak, soczyste uderzenie, ale Kargul na posterunku. W odpowiedzi mamy dwie sytuacje Pawła Konarskiego, tutaj puszczony szczur, ale Skotarczyk odbił to uderzenie nogą. A po chwili mamy kolejną kontrę. Tym razem Konarski zaskoczył wszystkich, że nie podawał, ale uderzenie minimalnie niecelne. A wszystko wyjaśniło się w ostatniej minucie, kiedy to faulowany był Maciej Śliski. Mieliśmy krótki rzut karny. Do piłki podszedł nie kto inny jak właśnie król strzelców, czyli Półtorak, i zrehabilitował się za tą nie do końca udaną interwencję przy pierwszej bramce. I ostatecznie Iglomen i Złote Chłopaki odniosły zwycięstwo pięć do czterech, ale trzeba przyznać, że to było naprawdę zwycięstwo, które było okupione ogromną utratą sił i Złotym Chłopakom naprawdę niewiele brakowało, aby doszli rywala i przynajmniej to spotkanie zremisowali. W drugim starciu pojedynkowały się ekipy Brothermu i Dragonów. No, czy będzie nam dane? Tak, chociaż podpis był zły. Mecz był meczem jednego aktora, mianowicie Wiktora Latkiewicza, który w ten oto sposób otwiera wynik spotkania. Piękne uderzenie. Potem mamy próbę odpowiedzi Maćka Filipowskiego, ale nie udało się pokonać Jakuba Struga, który w końcu zawitał ponownie do Nalfu, ale po chwili jak pokonać Kubę pokazał Rafał Pietrańczyk, wykorzystując podanie Wojtka Ślusarczyka. Remis był na tablicy niecałą minutę. Sieprawski do Skałbani, ten do Latkiewicza, który pięknie uderza lewą nogą. Naprawdę widać, że ten zawodnik lewą nogą wiąże krawaty. I potem mamy kolejną akcję Brothermu, piękny odbiór tym razem Miśkowicza, podanie do Latkiewicza i tym razem lewa noga zawiodła Wiktora. Gola nie było, a po chwili mógł być remis. Mocno uderzał Ślusarczyk, ale Strug obronił to uderzenie. A następnie mamy dwie próby Rajcy, piekielne, mocne uderzenia, pierwsze w słupek, na chwilę potem mamy drugie uderzenie, lecz i tym razem było ono, no nie zakończyło się golem. W minucie dwudziestej drugiej na uderzenie z dużego palca zdecydował się Kuba Sieprawski i sytuacja Dragonów znacznie mocniej się skomplikowała, zwłaszcza że to Brotherm cały czas miał inicjatywę. Tutaj fantastyczne uderzenie Miśkowicza, piłka trafiła tylko w poprzeczkę, a po chwili mogliśmy mieć bramkę kontaktową, kiedy to Ślusarczyk zagrał sprytną piłkę do Filipowskiego, ale uprzedził go Kuba Strug. Nie przestawał szaleć Latkiewicz, kolejna wymianka piłki, tym razem między innymi z kapitanem, którego mam nadzieję, że już nie trapi kontuzja, w dalszym ciągu trzy do jednego, a potem trzydziesta piąta minuta. Okej, bramka Wiktora Latkiewicza, ale ten rajd Krzysztofa Miśkowicza naprawdę palce, palce lizać. Piękna bramka. A po chwili Latkiewicz miał już cztery gole na koncie i było pięć do jednego. W minucie trzydziestej szóstej, kiedy się komuś wyda- jeżeli komuś się wydawało, że to jest koniec strzelania, no to, to owszem, bramka żadna nie padła, ale sytuacji było jeszcze dużo. Tutaj Patryk Kurylak, potem dwa razy Tomasz Płatek zatrzymuje Kubę Sieprawskiego. No tutaj, przepraszam, drugim razem Patryk Kurylak go zatrzymał. Jeszcze w końcówce Dragony miały szansę na bramkę numer dwa, ale strzał Ślusarczyka broni Strug, a potem poprawka Ślusarczyka ponownie obroniona. Tym samym drugi raz z rzędu Dragony przegrywają swoje spotkanie pięć do jednego, a w meczu drużyn, które do tej pory nie wygrały, okazuje się lepszy Brotherm i to on wygrzebuje się ze strefy spadkowej. Trzecim spotkaniem był mecz ukraińskiego Legionu z M K Teamem, z którego nagrania nie mamy, a mecz był naprawdę wyśmienity. Obydwie, obydwie drużyny postawiły bardzo ciężkie warunki rywalowi, natomiast no, powoli zarysowywała się przewaga ukraińskiego Legionu. W ósmej minucie Rafał Gruchała zdecydowanie zlekceważył zawodnika rywali.
mianowicie Omelczuka, stracił piłkę i zakończyło się to bramką Illi Turowa i otwarciem wyniku. I potem był najlepszy okres gry ukraińskiego Legionu i śmiem twierdzić, że tylko i wyłącznie dzięki Tadkowi Jamce M K Team nie przegrywał cztery albo pięć do zera, ale i tak nie udało się nie ponieść M K Teamowi większych strat, bowiem w samej końcówce Pankowski dogrywa piłkę do Nazarowa i jest dwa do zera. Kiedy wydawało się, że w drugiej połowie ukraiński Legion będzie kontrolował wynik spotkania, to rozpoczęło się od dobitki uderzenia przez Grzegorza Rogowskiego i mieliśmy bramkę kontaktową. Co prawda błyskawicznie, naprawdę filmową akcją i kilkoma wymienionymi podaniami w polu karnym odpowiedzieli Ukraińcy. Ostatecznie Turow zaliczył asystę przy bramce Tachijewa, ale potem znowu mieliśmy odpowiedź M K Teamu, bowiem dogranie Gruchały przecina nieszczęśliwie Olek Pankowski i jest trzy do dwóch. Obydwie drużyny grały o pełną pulę. M K Team doszlusował do rywala. Mecz był bardzo, bardzo wyrównany. Co więcej, w trzydziestej czwartej minucie obydwie drużyny miały już po cztery faule na swoim koncie, co generowało dużo nerwowych sytuacji, ale lepiej przetrzymali te nerwowe chwile gracze ukraińskiego Legionu i w trzydziestej szóstej minucie Olek Sadowej podwyższył wynik na cztery do dwóch. Jeszcze w końcówce Maciej Szubartowski zdołał zmienić rozmiary porażki, ale mimo wielu prób M K Teamowi nie udało się wyrównać i mecz kończy się zwycięstwem ukraińskiego Legionu cztery do trzech, który utrzymuje pozycję wicelidera. Ostatnim spotkaniem był pojedynek Boanerges i Lagi Bonito. Meczu, w którym Laga miała dość eksperymentalny skład i mogło to mieć zaskakujące, zaskakująco dobre efekty na początku, bowiem Marcin Gajewski o mało co nie pokonał Bartka Dybały, minimalnie chybiony strzał, ale potem tryb bestii wrzucił Marcin Kluza. Znakomicie rozegrany schemat ze swoim bratem Szymonem i jest jeden do zera. Marcin Kluza i Szymon Kluza bardzo często nas raczą tym crossowym zagraniem. A potem mamy błyskawiczną odpowiedź Krzyśka Burczyka, który znakomicie wykorzystał to długie dogranie. W minucie ósmej ponownie Synowie Gromu wychodzą na prowadzenie, podanie piętką Świerada do Tomasza Kopcia, który pokonuje Zygułę i Boanerges znowu na prowadzeniu. Gracze Synów Gromu przyspieszają, ponowny, podobne, ponowne crossowe zagranie, ale tym razem Marcin Kluza tylko w słupek, a po chwili mamy kontrę po tym wybloku Filipowicza do sytuacji doszedł Krzysztof Burczyk, ale tym razem już nie dał rady Bartkowi Dybale. W minucie trzynastej Wasyl Kula po rękach Zyguły wprowadza piłkę do siatki i mamy trzy do jednego, a gracze Lagi nie rezygnują. Znakomicie wyglądała współpraca Klicha z Gajewskim i właśnie ten drugi stanął ponownie w oko w oko z Dybałą, ale noga Dybały zablokowała tą piłkę zmierzającą do bramki. A następnie mamy dobrą kontrę M K Team, przepraszam, Boanerges Kula do Marcina Kluza, ale tym razem Zygała, Zyguła, przepraszam, Michał Zyguła z zrehabilitował się za nie najlepsze interwencje wcześniejsze, ale nie miał już nic do powiedzenia w minucie szesnastej, kiedy Marcin Kluza załadował kolejną bramkę. W minucie osiemnastej Świerat dogrywa piłkę do Wasyla Kuli i jest pięć do jednego, a po chwili Wasyl Kula mógł mieć już hat-tricka na koncie, dogranie Bracisiewicza, ale tym razem to zagranie Wasyla nad poprzeczką. W minucie dwudziestej drugiej mamy kolejną akcję braci Kluzów i tym samym Szymon Kluza zalicza dziewięćdziesiątą dziewiątą asystę w Nalfie, a Marcin Kluza zdobywa trzecią bramkę w tym meczu. Błyskawicznie odpowiada na to Jan Klich, robi się sześć do dwóch, a Laga Bonito łapie wiatr w żagle. Już po chwili Bartyzel z bramką na swoim koncie i Laga zbliża się do Boanerges tylko na dystans trzech goli. Co prawda Boanerges mogło po chwili jeszcze odskoczyć, bowiem w poprzeczkę trafił Marcin Kluza, ale wynik się nie zmienił. Zmienił się natomiast w minucie czterdziestej, przepraszam, trzydziestej, kiedy to Jędrzej Filipowicz wykorzystał to znakomite dogranie Jana Klicha i już tylko dwie bramki dzieliły Lagę Bonito od Boanerges. Szybko próbował to zmienić nie kto inny jak Marcin Kluza, ale piłka, tak, przepraszam, i udało się oczywiście to zmienić i mieliśmy siedem do czterech. Potem była czerwona kartka dla Karola Bartyzela za akcję ratunkową i błyskawicznie zostało to wykorzystane. Właśnie ta bramka Marcina Kluzy na siedem do czterech to była konsekwencja tego zdarzenia. Potem mamy próbę Tomasza Kopcia, dwie próby Tomasza Kopcia. A już po... Przepraszam, tutaj, przepraszam najmocniej, jeszcze nie było tej czerwonej kartki. Dopiero wówczas Karol Bartyzel, który przed chwilą oddawał strzał, został ukarany czerwoną kartką. I grając w osłabieniu mamy bramkę Marcina Kluzy po podaniu Bartka Dybały.
A mecz kończy podanie Tomasza Kopcia do Mateusza Świerada, który do czterech asyst dokłada w tym meczu jeszcze gola i Boanerges kończą ten mecz, wygrywając ze swoim rywalem dziewięć do czterech. I popatrzmy na komplet wyników tej serii spotkań. Złote Chłopaki ulegają ukraińskiemu Legionowi dwa do czterech. Iglomen i, Iglomen i Rodzinne Restauracje pokonują... Przepraszam, nie wiem dlaczego włączyły nam się wyniki czwartej serii spotkań. Spróbujmy to naprawić, tak abyśmy mogli tutaj śledzić faktyczne wyniki. I spróbujmy jeszcze raz. Takie Złote Chłopaki ulegają nie ukraińskiemu Legionowi, tylko Iglomenowi i rodzinnym restauracjom cztery do pięciu. Brotherm odnosi pierwsze zwycięstwo w sezonie, ogrywając DRUGony pięć do jednego. Ukraiński Legion ogrywa M K Team cztery do trzech, a Boanerges wygrywają z Lagą Bonito dziewięć do czterech. W ligowej tabeli bez straty punktu przewodzi Iglomen i rodzinne restauracje. Dwa punkty mniej ma ukraiński Legion, który ma punktów trzynaście, a na trzecim miejscu jest Boanerges z dziesięcioma punktami, który już rozegrało swoje mecze zarówno z Iglomenem, jak i z ukraińskim Legionem. Ta trójka zdaje się, że będzie walczyła o pozycje medalowe, natomiast reszta <laughs> będzie walczyła o spadek, jak to się mawia. Mamy tutaj M K Team z sześcioma punktami, który póki co plasuje się poza podium. Za ich plecami są Złote Chłopaki z pięcioma punktami. Brotherm do tej pory zdobył punkty cztery, ale wydostał się w końcu z strefy spadkowej, do której zepchnął Lagę Bonito, która dalej ma trzy punkty, a jedyną drużyną bez zwycięstwa jeszcze w tym sezonie ekipa aptekarzy, czyli Dragonów. I teraz statystyki indywidualne. Rozpocznijmy od piątki kolejki. Graczem kolejki zostaje Wiktor Latkiewicz, który za swoje cztery gole, no dobra, trzy i pół, bo ta jedna bramka to była tak naprawdę bramka Krzyśka Miśkowicza, bo myślę, że nawet je, mimo żeby się udało tą akcję wykończyć. Tak czy siak, Wiktor naprawdę, Wiktor i jego lewa noga wyciągnęli Brotherm ze strefy spadkowej. No i przed Brothermem wydaje się, że teraz będziemy mieli zdecydowanie lepsze perspektywy, zwłaszcza że, wy, że najprawdopodobniej po kontuzji wróci do gry Mateusz Kapusta. Pozostali gracze piątce kolejki to w bramce Tadeusz Jamka z M K Teamu, Marcin Kluza z Boanerges, który jako jedyny gracz jest po raz drugi z, w tym tygodniu spośród graczy tego tygodnia wyróżniony w tym tygodniu w piątce kolejki, Ilja Turow z ukraińskiego Legionu oraz Tomasz Bieda z Iglomena i rodzinnych restauracji. Statystyki indywidualne.
Jak zwykle ciasno, mamy dwóch współliderów w klasyfikacji strzelców, właśnie Wiktora Latkiewicza z Brothermu i Marcina Kluzę z Boanerges. Jedną bramkę mniej ma Bakhtiar Tachijew z ukraińskiego Legionu oraz Kacper Półtorak z Iglomena, a po pięć goli do tej pory zdobył Dmitro Nazarow z ukraińskiego Legionu, Tomasz Bieda z Iglomena Rodzinnych Restauracji oraz Wasyl Kula reprezentujący Boanerges. W klasyfikacji na asystentów <laughs> również ciaśniutko prowadzą Wojtek Ślusarczyk i Paweł Konarski, czyli zawodnicy Dragonów Złotych Chłopaków po sześć asyst. Po pięć asyst do tej pory ma dwóch graczy Iglomena, czyli Maciej Śliski oraz Kacper Półtorak, a po cztery asysty zaliczyli Mateusz Świerat z Boanerges, Michał Ścieżka z Iglomena Rodzinnej Restauracji i Dominik Karaś z M K Teamu, a Mateusz Świerat wszystkie cztery asysty zaliczył właśnie w meczu przeciwko Ladze Bonito. I na koniec klasyfikacja kanadyjska. Tutaj liderem jest Kacper Półtorak z jedenastoma punktami, jeden punkt mniej ma Marcin Kluza z Boanerges, Paweł Konarski i Michał Ścieżka, czyli zawodnicy Złotych Chłopaków i Iglomena mają po osiem punktów, a pięciu graczy może się pochwalić siedmioma punktami. Mowa tutaj o Tomaszu Biedzie oraz Macieju Śliskim z Iglomena, Wiktorze Latkiewiczu z Brothermu, Bachtiarze Tachijewie z Ukraińskiego Legionu oraz Wojciechu Ślusarczyku z Dragonów. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. A, oczywiście, przepraszam, zapomniałem jeszcze powiedzieć, co będzie w przyszłym tygodniu. O ile uda mi się to Wam zaprezentować, bowiem w przyszłym tygodniu będziemy grali Puchar Ligi. Tak jest. Gramy jedną, jedną ósmą finału Pucharu Ligi. Rozpoczynamy, pozwólcie, że omówię tylko spotkania, w których będą występowały drużyny Dywizji A. Rozpoczynamy od starcia Brothermu ze Złotymi Chłopakami. Obydwie drużyny mierzyły się już w lidze, wtedy mieliśmy remis. Zobaczymy, jak będzie tym razem. No remis oczywiście mieć nie możemy, bo ktoś musi awansować. Drugim pojedynkiem, wewnętrznym pojedynkiem między drużynami Dywizji A jest starcie Lagi Bonito z M K Teamem. Tutaj wydają się faworytami goście, natomiast no, bardzo dużo będzie zależało od składu, w jakim przyjdą gracze Lagi. Natomiast w pozostałych spotkaniach, które grają dywi-, gra drużyny Dywizji A, czyli mowa tutaj o meczu Iglomenu Rodzinnej Restauracji z Żarłaczami, pojedynku Dragonów z Nowym Ładem, pojedynku Boanerges z Drink Teamem i jednym, który, aha, i Ukraińskiego Legionu z rezerwami Enchy. No, gracze Dywizji A wydają się zdecydowanymi faworytami. Najbardziej wyrównany chyba będzie pojedynek Nowego Ładu z Dragonami i ten mecz zobaczycie na żywo na kanale naszej ligi. Także dziękujemy serdecznie za uwagę. Pamiętajcie o zapisach do Pucharu Polski. Zapomniałem wspomnieć, że to będzie również turniej, który będzie uświetniał istnienie, piętnastolecie istnienia mojej drużyny. Także nawet jeżeli nie chcecie zdobyć Pucharu Polski, to wpadnijcie spierdolić urodziny Ensze, co nie będzie może jakoś przesadnie trudne, ale na pewno będzie bardzo miłe. Także jeszcze raz dzięki za uwagę i widzimy się na hali. Cześć!